Cześć! Nazywam się Diana Pietraszewska. Jestem dietetykiem, a to kolejny film z serii Jak wyleczyć swoją tarczycę. Dzisiaj chcę kontynuować temat diety, chcę Wam opowiedzieć o tym, jakie związki chemiczne, jakie minerały są nam niezbędne do prawidłowego funkcjonowania tarczycy i w jakich produktach spożywczych możemy je znaleźć. Na samym początku rzecz chyba oczywista, czyli jod. Jod jest absolutnie niezbędny do prawidłowego funkcjonowania naszej tarczycy. Jak pewnie wiecie, tarczyca wytwarza dwa hormony, tyroksynę i trójjodotyroninę. I cóż tam się znajduje w tych naszych dwóch cudownych hormonach? Jak sama nazwa mówi, tyroksyna zawiera 4 cząsteczki jodu, a trójjodotyronina 3 cząsteczki jodu. Dlatego ten jod wpływa na produkcję hormonów tarczycy. I wbrew powszechnym opiniom jest nam potrzebny w bardzo dużej ilości. Ale nasza populacja polska należy do takiej grupy, która niestety cierpi na chroniczny niedobór jodu, dlatego też nasza sól w pewnym momencie zdecydowano, że będzie solą jodowaną, czyli w sposób syntetyczny jest dodawany jod do soli kuchennej. Ale okazuje się, że ten jod jest najczęściej dodawany w dwóch formach. Albo jest to jodan potasu, albo jest to jodek potasu. I ta forma, która występuje w sklepach najczęściej, to niestety jest jodan potasu. I okazuje się również, że jodan potasu może szkodzić naszej tarczycy. W porównaniu do jodku potasu, który chroni naszą tarczycę i który dostarcza jodu w tej najlepiej przyswajalnej formie. Dlatego, jeżeli kupujecie sól, koniecznie sprawdzajcie, czy po pierwsze jest wzbogacana w jod, a po drugie w jaką formę. Jeżeli jest to jodek potasu, jak najbardziej możecie taką sól kupować. Jeżeli jest to jodan potasu, to lepiej po prostu postawić na to, żeby ta sól była niejodowana, żeby na przykład była to sól różowa himalajska. Natomiast jeżeli chodzi o inne produkty spożywcze, które jod zawierają w dużej ilości, to są przede wszystkim ryby, oczywista sprawa, to są przede wszystkim owoce morza, wodorosty. Wiem, że to nie jest zbyt popularne jedzenie w naszym klimacie, ale rzeczywiście na te wodorosty czasami, na przykład sałatkę z wodorostów można sobie pozwolić, idąc do jakiejś azjatyckiej knajpy, albo na przykład te wodorosty suszone są również składnikiem sushi, więc jeżeli od czasu do czasu też sushi lubicie, jecie, to rzeczywiście dostarczacie sobie też jodu w dobrej formie. I na samym końcu jeszcze nabiał, ale to już w mniejszej trochę ilości. Kolejnym takim pierwiastkiem, który jest nam niezbędny, bez którego jod nie funkcjonuje też dobrze, jest selen. Selen wpływa po pierwsze na prawidłową przemianę materii, a po drugie na prawidłową przemianę, na aktywację hormonów, czyli aktywuje tyroksynę w T3, w trójjodotyroninę, w aktywną formę.
Selen wpływa również na prawidłową pracę naszego układu odpornościowego, dlatego selen powinniśmy spożywać. I mówi się o tym, że takie 2-3 orzechy brazylijskie powinny wystarczyć. Jeżeli chodzi o orzechy brazylijskie, okazuje się, że zawartość selenu w tych orzechach brazylijskich może być niewystarczająca, bo znowu one czerpią ten selen z gleby, w której rosną, a okazuje się, że gleba jest bardzo często jałowa, jest pozbawiona tego selenu, dlatego tutaj w grę wchodzi raczej suplementacja. Selen to również kraby, niezbyt popularne, ale i łosoś, wieprzowina, drób i orzechy włoskie. No to już bardziej dla nas przyswajalna, przystępna forma. Innym pierwiastkiem, który jest nam bardzo potrzebny, jeżeli chodzi o pracę tarczycy, jest cynk. Jak pewnie wiecie, cynk to również zdrowa skóra, włosy, paznokcie. Bardzo często cynk rzeczywiście wini się na przykład za te nasze plamki, przebarwienia na paznokciach, które się pojawiają i które mogą świadczyć właśnie o niedoborach cynku. Cynk wspiera prawidłową pracę układu odpornościowego i znowu wpływa na przekształcenie tyroksyny w aktywną formę. I cynk znajduje się przede wszystkim w ostrygach, <laughs> ale znajduje się również w orzechach laskowych, znajduje się również w ciecierzycy, znajduje się w wołowinie, w kurczakach. No to już bardziej przystępna forma. Zaraz po cynku warto wspomnieć również o witaminie A. Witamina A jest bardzo potrzebna, jeżeli chodzi o prawidłową pracę tarczycy. I witaminę A znajdziecie przede wszystkim w tranie, czyli w oleju z wątroby dorsza. Witamina A znajduje się również w maśle, w mleku, w jajach. Więc te produkty warto, żeby się w Waszej diecie znalazły. Jeżeli mówię o witaminach, dodam jeszcze, że cudownie na pracę tarczycy działa witamina D. Jak wiecie, jest to witamina słońca, czyli to wystawianie się nasze na działanie promieni słonecznych jest absolutnie niezbędne. Jeżeli tego nie robicie, suplementacja jest konieczna. Dobrze działają również witaminy z grupy B. Mam na myśli witaminę B2 i B3. One też bardzo dobrze wpływają na pracę tarczycy. I oprócz tego zostały nam jeszcze dwa związki, czyli miedź. Miedź jest nam potrzebna w niewielkich ilościach i tę miedź możemy czerpać na przykład z orzechów, z orzechów laskowych, z orzechów włoskich. Miedź znajduje się również w nasionach, w ziarnach kakao, kakaowca właściwie. I cóż, no ryby, owoce morza. Standardzik. I już na samym końcu dodam jeszcze o tyrozynie. Tyrozyna, bardzo podobna nazwa jak tyroksyna, z tym, że tyroksyna jest to hormon wytwarzany przez tarczycę, a tyrozyna jest to aminokwas, czyli taka cegiełka, która buduje białko i ono też jest nam potrzebne do tego, żeby tarczyca dobrze działała. Tyrozyna to przede wszystkim czerwone mięso, drób, jaja, czyli to, co rzeczywiście białko zawiera.
Dlatego, kochani, sprawdźcie proszę, czy te wszystkie elementy, o których wspomniałam, znajdują się w Waszej diecie i to w Waszej codziennej diecie. Jak widzicie, pojawiają się bardzo często ryby, pojawiają się często owoce morza, orzechy i te składniki rzeczywiście uważam, że powinny się w naszej codziennej diecie znaleźć. Te składniki będą zawierały jod, selen, będą zawierały miedź, witaminę A, witaminy z grupy B, witaminę D, selen, cynk. I to są naprawdę niezbędne składniki do tego, żeby nasza tarczyca dobrze działała. A ja Was zapraszam oczywiście do subskrybowania tego kanału, żebyście byli na bieżąco z tym, co się tu pojawia. W międzyczasie odwiedzajcie mojego bloga fat-or-not.pl, gdzie publikuję zdrowe przepisy dla całej rodziny. Odwiedzajcie mojego Instagrama diana.pietraszewska, żeby być na bieżąco z tym, co się tutaj dzieje. I jeżeli macie pytania, to piszcie w komentarzach. Ja chętnie z Wami podyskutuję na temat tego, co wpływa na pracę naszej tarczycy. I cóż, subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco. Dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!